Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj przygotowuję poranne karmienie dla gołąbków. Mieszankę śniadaniową. Zaczniemy sobie dzisiaj troszeczkę z innej beczki. Już można tutaj wspierać kanał PigeonPoland przyciskiem wesprzyj. Można tutaj małymi kwotami jakimiś wspomóc kanał i po prostu przyczynić się do rozwoju tego kanału. Można również wysyłać super podziękowania, jeśli podoba się materiał. To wszystko tutaj przełoży się właśnie na rozwój kanału, na planowanie wyjazdów. No i przede wszystkim klikając wesprzyj, będzie można obejrzeć sobie materiały, które będą prezentowane.